Poseł Prawa i Sprawiedliwości Marek Matuszewski przedstawił w Sieradzu kandydatów partii do Senatu. O reelekcję ubiega się senator Przemysław Błaszczyk, który wystartuje w okręgu numer dwadzieścia pięć.
Zajmowałem się w Senacie sprawami polskiej wsi, byłem członkiem Senackiej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
I tym chce zajmować się w następnej kadencji, szczególnie wyrównaniem dopłat dla polskich rolników. Z okręgu numer dwadzieścia sześć startuje Krzysztof Ciebiada. W okręgu dwudziestym siódmym, obejmującym między innymi powiat sieradzki, o mandat ubiega się profesor Michał Seweryński, były minister nauki i szkolnictwa wyższego w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Profesor zwrócił uwagę na brak polityki prorodzinnej.
Polska się wyludnia. Nie wystarczy na tym poprzestać. Nie wystarczy ubolewać. Trzeba rozumieć, że siła Polski zależy w dużym stopniu, może w najwyższym, od potencjału ludnościowego.
W programie PiS kładzie nacisk również na rozwój gospodarczy i obronę polskich interesów narodowych w Unii Europejskiej. Prawo i Sprawiedliwość nie przedstawia na razie kandydatów do Sejmu. Listy musi zatwierdzić Komitet Polityczny Partii. W okręgu sieradzkim pojawią się prawdopodobnie znane nazwiska.
Będzie to bardzo silna lista. Będą tam wszyscy posłowie, którzy są obecnie w okręgu sieradzkim. Będzie bardzo dużo samorządowców, od byłych starostów, których będzie e, kilku. E, Będą, szanowni państwo, też mm, przedsiębiorcy, mali, średni, którzy umią rozwiązywać tematy bezrobocia, bo przecież w okręgu sieradzkim jest wielkie bezrobocie.
Kandydatów poznamy w przyszłym tygodniu.